Miasto twórczych inspiracji. Jasne, że Częstochowa.
Historia festiwalu. Wszystko zaczęło się od dyplomowego filmu dokumentalnego pod tytułem Szczęściarz. Zrealizował go w 2001 roku jeleniogórzanin Piotr Paweł Żukowski pod okiem promotora Andrzeja Jurgi w Wyższej Szkole Dziennikarskiej imienia Melchiora Wańkowicza w Warszawie. Film przedstawia historię jeleniogórskiego Pucybuta, którego marzenia spełniły się.
Wszystko, co mi jest potrzebne do szczęścia, mam już przy sobie. Mam w tym momencie, wystarczy, że jestem ja, nie? I działam.
Pierwszy pokaz odbył się na krakowskim festiwalu filmowym. Następnie film gościł na wielu ogólnopolskich festiwalach i przeglądach, gdzie zdobywał nagrody i wyróżnienia. Wszędzie reakcja widowni była podobna. W końcu ktoś jest szczęśliwy, komuś coś się udało. Pozytywny odbiór filmu uświadomił Żukowskiemu, że potrzeba więcej optymistycznego kina. Szczęściarz został zaprezentowany w 2003 roku na Ogólnopolskim Festiwalu Sztuki Filmowej Prowincjonalia we Wrześni. Niepowtarzalny klimat i atmosfera tego miejsca zainspirowały Piotra Żukowskiego do stworzenia własnego festiwalu, Festiwalu Filmów Optymistycznych Happy End, gdzie będą prezentowane filmy pogodne, dające nadzieję w ludzi i ich działania. Początkowo festiwal szukał swojego miejsca. Pierwsza edycja Happy Endu odbyła się w Jeleniej Górze w 2003 roku. Kolejna miała miejsce we Wrocławiu w 2004 roku. Wtedy festiwal zyskał sponsora tytularnego, operatora kablowego Multimedia Polska. Od tego czasu spółka nieprzerwanie patronuje przedsięwzięciu, a festiwal nazywa się Multimedia Happy End Festiwal Filmów Optymistycznych. Symbolem festiwalu stała się natomiast Złota Ryba, statuetka wręczana laureatom, zaprojektowana przez artystę ormiańskiego pochodzenia Wahana Bego. Po dwóch wrocławskich edycjach festiwal przeniósł się w 2006 roku do Rzeszowa, gdzie zyskał wyjątkowego partnera, Wojewódzki Dom Kultury. Przy współpracy z dyrektorem Markiem Jastrzębskim i Adamem Kusem odbyło się 9 kolejnych edycji. Multimedia Happy End szybko zyskał serca rzeszowskiej publiczności i na stałe wpisał się w obraz miasta oraz jesienny kalendarz wydarzeń kulturalnych.
W 2007 roku Piotr Żukowski powołał do życia Fundację Obrazy bez granic, która od tamtego czasu jest współorganizatorem festiwalu. Dzięki statusowi organizacji pozarządowej festiwal mógł być partnerem dla instytucji kultury i jednostek samorządowych oraz mógł m.in. promować wolontariat wśród młodzieży. W 2014 roku przy okazji warsztatów filmowych organizowanych w ramach Częstochowskiego Festiwalu Kultury Alternatywnej Frytka Off los przeciął ścieżki organizatorów Happy Endu z Częstochową. Piotr Żukowski, który prowadził warsztaty, znalazł grupę zapalonych młodych adeptów sztuki filmowej, z którymi stworzył warsztatowy film dokumentalny Baśka jak motyl. No i stało się jasne, że otwarci na sztukę ludzie, optymistycznie patrzący w przyszłość partnerzy i nowoczesne zaplecze Ośrodka Kultury Filmowej i Filharmonii Częstochowskiej to idealne miejsce, by wspólnie rozwijać Multimedia Happy End Festiwal Filmów Optymistycznych. Wsparcie Urzędu Miasta i prezydenta Krzysztofa Matyjaszczyka oraz Multimedia Polska przekonały organizatorów do przeniesienia festiwalu właśnie do Częstochowy. Tutaj odbywa się Multimedia Happy End Festiwal Filmów Optymistycznych, najbardziej optymistyczny festiwal filmowy na świecie. Multimedia Happy End Festiwal Filmów Optymistycznych w Częstochowie. Zapraszamy!